Poza tym, że Briksu zawsze wpierdoli mnie w jakiś przypał, kurwa. Wysyła mi jakieś filmy, kurwa. Seba wystaw, ja mówię, dobra, pa! Nie mija, kurwa, 5 minut i ten film ma ponad 5000 wyświetleń. 117 wiadomości na Instagramie. Zabiję cię, kurwo! Zabiję! Jesteś dojechany! Chłopaki cię zajebią, kurwa! Chłopaki to u szewca, ty kurwo WA7 i bosiku, kurwa! Zalanie tanio Turka! Kurwa. I na Facebooku zaproszenia do znajomych! Panie adwokat! Jacyś sędziowie, kurwa mać! Zawsze jest przypał z Bricksem. Pierwszy to był, przyszło mi jakieś zdjęcie jakichś starych bab w jakiejś jacuzzi. Tak spędzamy weekend. Kurwa, jak jakieś koleżanki z podstawówki czy chuj wie skąd.